Wówczas Jezus oznajmił jej: Każdy, kto pije tę wodę, nadal będzie odczuwał pragnienie. Kto natomiast napije się wody, którą ja mu dam, już nigdy więcej nie będzie odczuwał pragnienia, gdyż woda, którą mu dam, stanie się w nim obfitym źródłem na życie wieczne. Ewangelia według świętego Jana. Błogosławiony Ojcze, Ty dałeś nam źródło wody, która gasi wszelkie pragnienie. Twój Syn, Jezus Chrystus, pokazał nam swoim życiem, swoim przykładem i nauką pochodzącą od Ciebie, jak powinniśmy żyć. Stał się źródłem wody żywej, która przemienia nas, grzeszników, w Twoich synów. Pozwól nam pić z tego źródła w każdej sekundzie naszego życia. Spraw, abyśmy nigdy nie przedkładali tego, co świat nam oferuje, ponad zaproszenie Twojego Syna. Niech nasza pycha i duma, przekonanie, że sami wiemy lepiej, rozpuści się w Twojej nieskończonej miłości. Daj nam pokorę, abyśmy zapomnieli o sobie, a Tobie oddali się całkowicie. Bo tylko w Tobie możemy być wolni. Tylko w Tobie czeka na nas spokój. Tylko Ty jesteś źródłem wiecznej radości. Niech to doświadczenie rozkwita w nas wraz z każdym oddechem. Tak jak owoc dojrzewa pod wpływem promieni pochodzących od słońca, tak niech każdy z nas pod wpływem Twojej łaski dojrzewa do tego, aby spaść z drzewa tego świata i wpaść w Twoje ramiona, gdzie pragnienie, które odczuwamy tutaj, zostanie na zawsze ugaszone i niczego nam już nie będzie brakować, bo ten, kto ma Boga, nie potrzebuje już niczego. Amen.